Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul mieszany, bo mamy trochę ubrań nowych, coś z lumpeksu, mamy rzeczy do domu, mamy jakieś ozdoby świąteczne, także zaczynamy. Będą z różnych firm IKEA, prawda? Pepco, H and M. Z Biedronki mamy tutaj taką koszulkę na ramionczka czekoladową. Nie wiem, może wyjmę, bo to ogólnie jest na prezent dla naszej córki. Jakiś tam dodatek, prawda? Ona lubi tego typu rzeczy. Yy, bardzo ładny kolor. To jest elastyczna, taka najprostsza z możliwych, słuchajcie, na ramionczka koszulka. Ona dużo takich rzeczy latem nosi. Basic. No, nic więcej tu na ten temat. Dużo elastanu i powiem szczerze, przeszukałam w ogóle jakiśkolwiek skład, ale nie znalazłam. Więc nie wiem, jaki mam skład, jest skład, więc Wam nie powiem, ale były takie zestawy, można było do tego kupić też gatki, to były w tym tygodniu, tak, od poniedziałku i były jeszcze rajstopy bardzo ładne, brązowe, no ale niestety był problem znaleźć to już w tych Biedronkach.
I rajstopy.
Kolejna rzecz to jest H i M, long sleeve czerwony, ostatnio weszły do sprzedaży. Tu jest skład, uwaga, skład. Telefonu nie wzięłam, bo jestem ślepa i nie powiem składu. Mam okulary. Uwaga. Już Wam mówię. Ale to jest dobry skład. Ja kupuję, już mam y, taki kremowy, czarny z, z tej kolekcji. czterdzieści osiem procent to bawełna, czterdzieści siedem procent wiskoza i reszta to elastan. Ja mam w rozmiarze M. Coś takiego bardzo prostego, pod marynarkę możecie sobie założyć, jest też fajny, pod bluzkę, jak ktoś potrzebuje. I taki sam, tylko w kolorze takim beżowym melanż, też rozmiar M. Ten sam skład. Kolejna rzecz, która też jest, tak powiem, to było w liście do Mikołaja, zakolanówki od naszej córki. Szukałam, powiem szczerze, prawdę mówiąc, to jest problem, bo nie były, były tylko jedyne, czarne, proste, żadne prążkowane ani nic, najprostsze z możliwych zakolanówki i super ekstra. Nie, muszę iść do tego telefonu, bo nie mam cen tych rzeczy. Musisz przerwać.
Hello.
Hello, co tam?
To się nagrywa.
Tak? No to już mam. Zakolanówki są, słuchajcie, za czterdzieści złotych. To są dwie pary, czyli dwie dychy wychodzi yy, para, a long sleeve są po trzydzieści pięć złotych. I mamy tutaj, wyjmę kolejne zamówienie, tylko gdzieś, jak gdzieś to znajdę od razu, żeby nie szukać. Chciałam coś sylwestrowego. No i chciałam też taką spodnię od piżamy. Dla córki takie, wiecie, ona lubi sobie, jak jest taki okres świąteczny, to w takich spodniach po domu po prostu śmigać. Więc coś zamówiłam. Pierwsze pokażę może Wam te spodnie.
Proszę, tak się prezentują. Taka ładna czerwono-czarna krateczka, tak bardzo kojarząca się ze świętami, w gumeczkę, troczki. No i słuchajcie, jak na modelce oglądałam, to one to po prostu leżą na podłodze, są tak długie. Ale <laughs> później jak ja wyjęłam je z paczki, no to mówię, że one nie są takie długie. I przyjrzałam się, to ta modelka ma te spodnie, słuchajcie, tak na biodrach założone, nisko, tak opuszczone i wyglądają jak bardzo długie.
Opuszczone, tak, żeby
To jest stuprocentowa bawełna. I dodam, że bardzo cieniutka. To nie jest coś jakiegoś przyjemnego, zimowego, nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy.
kolorystyka jak naszej pościeli. <laughs> Teraz.
<laughs> Nie, mamy zielone.
No tak nie, mówię o, tak.
No i mamy jeszcze taką oto sukienkę cekinową. Zaraz zajrzę do tego zamówienia, powiem Wam od razu ceny obydwu rzeczy. Sukienkę rozmiar S, krótka, przed kolanko z taką kokardą z przodu. To nie jest biały kolor tej kokardy, jakby co, tylko takie ecru. Yy, wiadomo, sukienka na pewno będzie poliestrowa, no bo cekiny to nic innego. No i co, na tyle. Powiem Wam tak, o, tak jest uszyta. Zresztą jak przymierzę, to zobaczycie, jak to wygląda.
Blisko pokażę.
I przyglądałam się na modelce, wygląda tak samo, czyli jest, bok jest ściągnięty. Oglądam jakiś filmik jakiejś innej dziewczyny mierzącej i wygląda identycznie, czyli to takie słabe wykonanie.
Ten typ tak ma.
Tak, no bo cena nie jest wysoka ogólnie tej sukienki, bo kosztuje osiemdziesiąt złotych, czyli naprawdę nieźle.
Mhm. Spoko.
A te spodnie ja mam w rozmiarze M i one kosztują osiemdziesiąt złotych. Lecimy teraz, mamy dwie rzeczy z lumpeksu. To jest czerwony sweterek z Zary oryginalnie i tu jest napisane, że to jest rozmiar X L, ale ja nie wiem, to dla dziecka X L, no nie ma rozmiarówki dziecięcej X L, no ale tu coś chyba ktoś źle wpisał, no to się nie mogło za bardzo skurczyć, no bo chyba że bawełnę tak ktoś mocno wyprał, to już jest wyprane. To jest mieszanka bawełny osiemdziesiąt procent z nylonem, więc uważam, że nie powinno się skurczyć. Nie wiem, nieważne.
Ładny czerwony kolor.
Bardzo ładny czerwony kolor, prosty serek. No i mamy brązowy sweterek na guziki. Dodam, że on miał wylądować u mojej mamy, ale on dla niej jest za duży, w sensie takim, że on jest za długi i ona w nim nie będzie chodzić.
Mhm. I? A.
Ja przymierzę Wam, zobaczę, jak to wygląda po prostu i raczej on pójdzie dalej do kogoś innego.
Jest. Mhm.
Zresztą bluzki ja też nie mierzyłam, więc wszystko będzie przy Was. Zobaczymy, jak to wygląda. Słuchajcie, teraz mamy rzeczy z Pepco. To są bombki szklane, dwanaście złotych. Pierwsze, co tu mamy? Takie bałwanki, dwie sztuki dwanaście złotych, czyli mamy sześć złotych za sztukę. Drugi zestaw to są Mikołajki, taka sama cena, dwanaście złotych za dwie sztuki, sześć za jedną. Oglądałam ostatnio takiego gościa, który kupował takie rzeczy Homli?
No, coś w tym rodzaju.
Z tych, słuchajcie, tych sklepów takich y, właśnie domowych i super fajne rzeczy mają, ale dość drogie. I słuchajcie, on kupował taką jedną. Dodam, że ja widziałam konkretnie te Mikołajki on miał. To kosztowało dwadzieścia pięć złotych jedna sztuka w tym sklepie.
I to jest szklane.
Także, a i tamten też szklany.
I tamten też. Żeby nie było.
Mhm. Nie wiem, ja dokładnej wielkości tamtego nie widziałam, ale co by nie było, słuchajcie. No wyglądał identycznie, taki sam grubasek, wszystko, centymetrów nie podawał, no ale no różnica ogromna. Także jak kogoś interesują takie rzeczy, to Pepco jak najbardziej. Co mamy jeszcze z Pepco? Może żeby nie mieszać.
Tak.
Mamy na, też, też szklane czubeczki na choinkę, złoty i czerwony.
One też szklane. Czubeczki.
Bo słuchajcie, my ogólnie, tak jak kiedyś było, tak, bo my mamy ogólnie gwiazdy, ale te gwiazdy są albo bardzo ciężkie i przechylają nam czubek drzewka, albo one nieładnie są wykonane.
Tak jak, tak jak kiedyś to było, nie? Mhm.
Także ogólnie szukamy, kupiliśmy to, zobaczymy, czy to się sprawdzi.
Coś innego. Mhm.
Jak coś znajdziemy innego, też kupimy. I cena też jest niewysoka, bo słuchajcie, dziesięć złotych za sztukę. Mamy z Pepco jeszcze takiego aniołka szklanego. I tu będzie problem z pokazaniem. To jest szkło na sto procent, bo on ślicznie mu się świecą skrzydełka.
A, widać, widać.
Bardzo ładnie. I tutaj środek.
Tak.
Ja mam z, sprzed lat jeszcze taki prezent w Pepco kupiony, też tak podświetlany. Do tej pory służy i bardzo ładnie wygląda, tak się prezentuje.
Maleństwo, ale ładne.
Mamy jeszcze z Pepco, jeśli ktoś ma jakieś dzieciaczki i lubi robić psikusy i mu się chce i ogólnie, to mamy jeszcze elfa z Pepco.
Tak. <laughs>
Pamiętasz, ile kosztował ten elf?
Nie wiem, piętnaście złotych chyba, coś takiego.
Można dokupić, można dokupić do tego elfa y, taki śpiworek, można jakieś ubranko dokupić. No wiadomo, jak ktoś jest zainteresowany zabawą z dziećmi, to można coś pokombinować, jakieś psikusy elf potrafi robić, tak?
Porobić. Tak jest.
Yy, teraz mamy, a jeszcze mamy, tak, tak, to też jeszcze jest Pepco.
A tam lampki chyba.
Yy, lampki, jakie kupiłeś? Ciepłe, ciepłe, tak?
Tak, ciepłe, ciepłe.
Światło ciepłe. Yy, słuchajcie, tu jest yy, dwanaście i pół metra i dwieście pięćdziesiąt ledów i to kosztuje czterdzieści pięć złotych taki zestaw.
dwanaście i pół metra.
Później fajnie możecie spakować i schować.
A my tego więcej ogólnie kupiliśmy, nie, ale tu pokazujesz tylko.
Tak, pokazujemy jedno, tak. Teraz mamy z Action takiego oto dziadka do orzechów. On kosztował piętnaście złotych. Macie szeroki wybór tych dziadków do orzechów. Zrobiły się u nas w Polsce popularne. Kiedyś tak nie było, od kilku lat
Tak, ale w tym właśnie w Action najtańsze i tak, tak.
najtańsze były ogólnie i dość ładnie wykonane, tak, nie można powiedzieć.
No przeważnie to dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć takiej wielkości.
Tak, tak. A one są po piętnaście złotych, także mamy takiego dziadka kolejnego, żeby nie było.
No, nie wiem już którego.
Yy, mamy jeszcze taką szklaną misę. Tutaj można pokombinować sobie, czy słodycze wrzucić, czy coś zabawić się z jakąś y, ozdobą, czyli jakieś bombki, świeczkę w środku i tak dalej, ale to już pomyślę, Jak przyjdzie, że tak powiem, przyjdą święta, tak, przed świętami i ona kosztowała chyba dwanaście złotych, powiem Wam szczerze. Gruba, grube, porządne szkło.
Tak.
Mamy teraz poszewki na poduszki. Może zacznę od, tu jest IKEA.
No, świąteczna.
Zielone i czerwone i ja mam zawsze, ja mam rozmiar poduszek pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
<laughs>
One są akurat te jednokolorowe w IKEA są po dziesięć złotych za sztukę, także można naprawdę sobie powybierać.
To dobra cena.
Tak, tylko że u nich jednokolorowe tyle kosztuje. Jak już masz jakiś wzór, to już jest trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, tak, dokładnie.
Wiem. Tak. Zupełnie. Mhm.
Teraz, słuchajcie, mamy A M i szukam, gdzie mam te poduszki. Bo już dawno kupowałam te poduszki. Uh-huh, uh-huh, one leżą. Nie wiem, czy znajdę. Ale słuchajcie, będziecie mieli podlinkowane, to znajdziecie ceny. Mi się wydaje, że one były albo po piętnaście, albo po dwadzieścia złotych.
Tak, znajdziemy linka, to tam.
Jak to idzie? Tak. Mamy dwie takie same. To jest beż i mamy tutaj na, na saniach choineczkę. I mamy jeszcze, bo kupiliśmy, tak, dwie sztuki takich wzięłam.
Czyli dwie sztuki takich wzięłaś, tak?
No bo słuchajcie, kupiliśmy jakiś czas temu taką poduszkę. Właściwie tu mamy lewą stronę czy prawą? Okej, tu jest prawa.
Tak, tak. Ona zapięcie ma pod...
Yy, też to jest z H and M-u i powłoczkę na nią. Tu mamy taki beż, tak, beżowo-szary kolor.
Beż?
A ja kupiłam od razu coś świątecznego do, do tej poduszki. Tu mamy taki spód, jakby powiedzieć, len, no nie? Taki kolor worka takiego.
A, fajne. Super.
I mamy tutaj samochodzik z choinką.
<laughs> No to typowo świąteczna.
I to jest chyba czterdzieści na sześćdziesiąt wymiar, jak się nie mylę.
<laughs> Chyba tak, bo jest...
Tak, czterdzieści na sześćdziesiąt i ta poszewka kosztowała trzydzieści pięć złotych.
Mhm.
Super jest, bardzo mi się podoba.
A wkład, pamiętasz, ile kosztuje w ogóle?
<laughs> A wkład zaraz znajdę, bo tutaj mam akurat.
Bo te wkłady...
Wkład kosztował czterdzieści osiem złotych.
Tak, i to są te w...
My mamy z pierza, wszystko kupujemy już z pierza, bo słuchajcie, już się sparzyliśmy na takich wkładach zwykłych, bo to się robią szmaty.
spierza. Hmm. Watolina jest taka, czy nie wiem, co to jest.
Tak, z jednej strony po prostu nie ma poduszki, z drugiej jest i uważamy, że to już jest bez sensu. Mamy jeszcze jedną rzecz do domu z IKEA, czy z Ikei. Jedni mówią, że się nie odmienia, inni mówią, że się odmienia.
Rób co chcesz.
Ojej, żebym ja to jakoś wyjęła, ja to rozcięłam.
A. Ja tego szczerze to już nie pamiętam. A, jasne, już wiem, kojarzę sprawę. I tam jest spód, a spód też jest...
To jest tak zwany klosz, tak?
A spód też jest szklany?
Klosz na ciasto, tak. Poszukiwałam czegoś takiego, słuchajcie, ogólnie chodziło mi o to, bo że często zostaje nam ciasto I jest problem, bo ono obsycha, niefajnie wygląda.
Tak, a tak to można.
Czasem też jak latem wychodzimy, znaczy się latem, no, latem, ale wieczorem, tak, jest się na zewnątrz, coś się chce, chce postawić na stole, to nawet ciastka w tym momencie, czy cukierki, to słuchajcie, no latem wiadomo, macie komary na zewnątrz, macie muchy
Tak. Tak. Wszystko. Tak.
i o to mi chodziło, żeby to przykryć. No bo w starym stylu macie tutaj taki wzorek, o.
To jest w takim starym stylu w sumie. Tak.
I ona jest przeceniona w tej chwili dla IKEA Family ze stu paru złotych na osiemdziesiąt, słuchajcie.
Mhm.
Zobaczymy, jak to się sprawdzi, bo mam nadzieję...
Często są na takiej drewnianej też desce, takie właśnie przy, przy,
Tak, ale wiesz, drewno, jak cokolwiek położysz na drewnie i to jest mokre, to wiesz, co się dzieje.
no właśnie. Raczej chyba chlebaki są wtedy, nie?
Mhm.
No.
Także coś takiego, mam nadzieję, że, że się sprawdzi, bo takie zwykłe klosze to my mamy.
A dużo też jest plastikowych, nie? A plastikowe.
Mhm. Plastikowe się rysuje, to wszystko, wiecie, to nie jest trwałe.
Tak.
No to nie będzie trwałe do momentu, kiedy spadnie, tak?
<laughs>
<laughs> Ale tak ogólnie mi się podoba. Znaczy, to nie jest ogólnie wysokich lotów towar, bo ja to nie lubię tych połączeń takich.
Hello.
Możesz pokazać, jakie to jest zrobione.
O, W K, W K jest niestety.
No szkło nie jest jakoś tak jednolicie ciągnione, tylko mamy jakieś łączenia na tym widać.
No.
Chociaż pokrywka jest bardzo ładnie zrobiona.
Niestety. Tak. Tam te szklaneczki u nich są takie kieliszki, no to
Tak, mhm. My ostatnio ogólnie kupujemy na, y, jak to się nazywa? Z bagażnika, tak.
z bagażnika.
Jeździmy na takie targowiska i wyszukujemy.
Mm. Tak. Skrysz.
Ostatnio kryształy <laughs> nam się spodobały i szukamy tak, kieliszki, czy, czy do wina, czy tak, czy jakieś tam różne półmiski, czy wazoniki.
Tak. Kieliszki. No ale nie porównasz tego jakościowo. Tak.
Świetna sprawa, powiem Wam, można tam kupić za dwadzieścia, za trzydzieści, zależy kto jaką wielkość.
Może ktoś się śmiać, że to jest stare, że to...
No, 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 ale no, jesteśmy na tym etapie widocznie.
Ale... Hello. <laughs> To...
<laughs> Okej, dobrze, to tyle, przymierzę te rzeczy.
Może i tak. Yeah.
A słuchajcie, ja dzisiaj tak wyglądam, sweterek, golfik taki cienki, lumpex, spodnie H i M, to obecna kolekcja chyba bez problemu je znajdziecie jeszcze, jest kilka odcieni. Kapcie też H and M, jakby ktoś był zainteresowany, bardzo cieplutkie. Ja ogólnie jak przychodzę do domu, to yy, ściągam skarpetki, ściągam skarpetki i siedzę bez, bo jest, są takie cieplutkie, teraz nie zdejmuję, bo zaraz po, po nagraniu wychodzimy.
Gdzie moje kapcie? Gdzie moje kapcie? <laughs> Mhm.
I co? Mierzymy. Tak się prezentuje ten czerwony kolor. Słuchajcie, ogólnie wzięłam M-kę, żeby nie była taka obcisła, ale jest idealna, uważam. Fajne, takie długie rękawy. I ja lubię właśnie przy tych koszulkach, że mają, widać to? Mają takie jak gdyby mankiecie ślepki i lubię te prążkowania.
No widać, widać, widać.
To tak się prezentuje. Prosta.
Mhm.
I też ładnie uważam, że z tym kolorem spodni też wygląda. Także spoko.
trzydzieści pięć złotych, nieduże pieniądze, a naprawdę to są fajne składy. I mówię, ja te poprzednie koszulki mam już naprawdę kilka lat, a to te kremowe to katuję na okrągło.
Tak.
Jak jest troszeczkę y, cieplej, tylko to noszę cały czas. Marynarkę na wierzch i lecimy.
Mhm. No i spoko.
Dobra, teraz następna. Uwaga, mąż się pyta, a co ty założyłaś? <laughs>
Kurczę! No,
No co? No co?
wiesz, to jest beżowe i to jest takie jasne. No hello.
No, no, no beżowe, dobrze.
Dobra.
No to założyłam w tym kolorze.
Eee, dobra.
Słuchajcie, tak wygląda. No nic odkrywczego.
No nie.
I też fajne i się dobrze w tym czuję.
Mhm.
Także mogę naprawdę polecić Wam te, te koszulki konkretnie.
No spoko. trzydzieści pięć, tak?
Mhm.
No to spoko cena.
No.
Elegancko.
Dobra, teraz może ten lumpeks przymierzymy.
Next.
A tak się prezentuje ten lumpeksowy. I ja mam wrażenie, że wiem, dlaczego ktoś go oddał.
No, mów.
Bo jest duża zawartość tutaj bawełny i to jest takiej bawełny, że jak ja w tej chwili zrobię coś takiego, to zobacz, cokolwiek, gdziekolwiek wezmę, zobacz, co się teraz robi, wór się taki robi, no nie?
A. A to nie wraca.
Nie wraca w ogóle.
Mhm. Tak.
To jest bawełna z nylonem. I także to jest na założenie i nie dotykanie się.
Tak.
Chociaż kolor jest bardzo ładny. Wielkość też jest dobra, no nie?
Mhm.
Czy ty już wyłączyłeś nagrywanie, czy mi się wydawało?
Nie, to wiadomość przyszła mi.
A, okej, dobra. Teraz ten brązowy sweterek. Tak wygląda ten brązowy. Najlepsze jest, że to jest rozmiar M, słuchajcie, a to wcześniej, co mierzyłam, to było X L.
No tak. A to...
Takie na czasie ma te guziczki, no nie? Teraz są takie modne, świecidełkowe.
Tak.
I tak wygląda tył. Nie, można chodzić.
Nie, oczywiście.
Spoko. I ja ostatnio byłam w takich spodniach, słuchajcie, w takiej bluzie. Kojarzycie, jak mnie oglądacie, Nirwany, takiej szarej, takie spodnie też miałam szare.
Mhm.
I tak na luzie i uważam, że bardzo fajnie wyglądało.
Tak.
Wiecie, nie zawsze człowiek chce mieć wpuszczone i być taki, wiecie, jak to się mówi, pod krawatem, <laughs> no nie?
Tak. No.
Tylko czasem coś tak bardziej na luzie.
Zgadza się.
Teraz spróbujemy tą cekinówkę.
Cekinówkę spróbujesz, dobra.
Chciałam powiedzieć, że jestem gotowa na Sylwestra, <laughs> ale nie jestem gotowa, słuchajcie. Bo, <laughs> tak, zacznijmy od góry. To jest rozmiar S. Ja bym ogólnie wzięła większą, ale tu by była wtedy za szeroka. Druga sprawa to jest dla kobiet, które mają małe piersi albo im nie przeszkadza, że one od góry widzą swoje piersi. Nie wiem, tam z przodu, bo trochę ta kokarda zasłania, no nie?
Mhm. Od góry jako od góry, od boku bardziej, bym powiedział.
A, od boku, tak, dokładnie. Także to raczej jest, żeby tak opadło swobodnie, a nie żeby coś tu wypchnęło. No i
Czyli ten środeczek powinien być zabudowany tutaj. Dotąd kokarda mogłaby być.
no jest jak jest.
No tak, jest jak jest.
No tak, tak wygląda. No i długość jest mocno krótka. Poza tym nie gryzie, ona ma podszewkę po całości. Nie czuć tego. Te cekiny zakładałam, przekładałam, nie odpadają.
No także dla mnie to się nie kwalifikuje, to jest dla kogoś młodszego albo kogoś, kto tak lubi być ubrany. Wiadomo, że do tego rajstopy, prawda?
Dokładnie. Nie wszystko dla każdego. Tak.
Ja bym tak też nie wyszła. Może w rajstopach jednak człowiek by się bardziej bezpiecznie <laughs> czuł, no nie też trochę zakryty, no nie?
No matko, no tak, dokładnie.
Nie, no to ja już to zdejmuję.
Mhm. Fajny materiał, fajny, spokojnie, ale...
No bo jakiś tam, tak, i niewysoka cena, no ale no, no ja tu tak widzę, że to tak mi przeszkadza, że masakra.
O Boże.
No, ja mam wrażenie od razu takie, że wiesz, każdy patrzył.
Aha, no ja patrzę.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> I ja sama patrzę, bo wiem, że...
To nie patrz.
Dobra, spodnie.
Dobra, okej.
Mam, słuchajcie, spodnie na sobie i długość prawidłowa tych spodni to jest taka. A dziewczyny tam miały, o, tak jak się okazuje te spodnie.
Ale spryciary, co?
No. I takie fajne, długie, no ja to lubię takie długie i podobają mi się takie długie.
To musisz się związać.
I ja bym sama w tym chodziła jak coś, jak nie Oliwia.
A do, dokąd masz podnieść bluzkę? Pokaż mniej więcej trochę. Aha, w ten sposób. <laughs>
<laughs> Także o.
Ale tak się nosi. O, tak, tak.
No, ale przyjemna ta bawełna.
Nie, no to tam wiesz.
Cienka, ale przyjemna ta bawełenka.
W końcu to są tylko spodnie.
Piżamowe, no nie? Tam jest szeroka gama kolorów ogólnie tych spodni.
Dokładnie.
Bardzo przyjemne.
Mhm.
Jakby komuś się podobały, to ogólnie spoko, bo to no właśnie taka dość cienkie. Do spania to uważam, że jak najbardziej, bo grube to tak, nie wiem, chyba że ktoś jest mocnym zmaźluchem, to tak. Ale i ładne, naprawdę. To na tyle.
To na tyle.
Dzięki, do zobaczenia, cześć.